Witam. Z tej strony Rapowicze.pl. Troszeczkę musieliście czekać na kolejny odcinek z partu 2. No to dlatego, że po prostu nie miałem zbytnio czasu i dlatego tak czekaliście, widzowie. No ale dzisiaj zaczynamy naszą przygodę znowu. Troszeczkę tutaj zagrałem, o widzę, że tu już jakieś wyzwanie. Że trzeci odcinek może jeszcze wleci za kolejnym dniem. Z tym samym co wejdzie te, znaczy ja, na przykład może do filmu wejść, że ten film może wejść dzisiaj, dajmy na to, albo jutro. I wtedy może w poniedziałek albo wtorek wleci trzecia część, ale to musicie zrobić próg lajków, no tak z 10 lajków jak zostawicie, to robimy trzecią część. Dobra, przechodzimy do gry. Widzę, że tu już mamy jakąś ninja, która nam rzuca wyzwanie. No dobra, lecimy z nią. Lecimy z tematem, nie będziemy się cackać. O, widzę, że tu mi dużo więcej zrzuca wyzwanie. Montażysta wytnie to. Mówi montażysta to, montażysta tamto, montażysta to mój taki skarb. Uuu, fajne. Dobra, to lecimy tu, to lecimy tak. Czy ja mam wyciszonego Shadesa, czyżby? Zobaczmy. Tak. Tak, mam wyciszonego Shadesa, już nie mam, już jest git. Tutaj pole ulepszone jest, tu mam jakiś, to są ten, shurikeny? Tak, to są shurikeny. O, max upgrade, może sobie założymy. Może będą fajne akurat. Tu zrobimy tak, zdejmiemy enchanty i założymy tutaj, tak, 19, dobra. No to jak mi rzuca wyzwanie, to pani ninja, no to chodź. Widzę, że trudna jest chyba. Dobra, weźmy to. To. I no, jeszcze raz regenerację. Czemu nie? No, a więc przepraszam was widzowie, że nie było tak długo odcinka, ale no nie miałem czasu, po prostu. Sprawy prywatne. Każdy musi mieć dla kogoś czas, oczywiście. O Jezu, mocna jest. Mocna jest, ona jest na Impossible? Czy jak? O Jezu! Jezu, krzywdzo! Boże. No ej, chyba sobie jaja robisz? Nie, nie pokonam jej, nie ma opcji. Padnę, padnę. Ona jest chyba na Impossible, bo była na czerwono. Co ona robi? Widzowie, czy wy to widzicie? Dobra, no nie wiem, nie pokonałem już jej raczej.
No, co ty robisz? No i padłem, <laughs> dziękuję. Ale ona chyba na czerwono, to ona jest impossible chyba. Nie mogę jej w ogóle, jak jej w ogóle mało zabieram. Widzowie. O. Ładnie mi siadło. Oho, pyk, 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 pyk. No, nie wolno, nieładnie tak. Czy ja cię chociaż raz pokonam, czyżby? Nie wiem. Siadaj, siadaj, tu masz kopa. Wiesz, że ci się tak łatwo nie dam, ninjo, pani ninjo. Czy uda mi się? Przebojowy klip. Weszło gładko. Oj, widzowie. Tak. Oj, mi się z nią uda. Fajnie byłoby klucz dostać za nią, bo tam właśnie był klucz. W zamian za ten, jaki bym załatwił. Nie gadaj, że przegram. Proszę nie. Nie przegram chyba. Wygrał. Nie gadaj. Jo, widzowie, czy wy to widzicie? 1-1 na Impossible. Ale musiałem się bardzo z nią męczyć. O, jakieś służby mundurowe za oknem. <laughs> Pyk. Możesz przyjechać do walki. Tutaj takie nielegalne... Co ty, babo, robisz? Ty hollej, nie wiem jak tam ci jest. Ja wnikam, dobry. Pyk. Pyk. Montażysta znowu będzie mówił, że film jest za długi. Biedny pan montażysta. No i mnie zdjęła bardzo szybko. Nie patrz, montażysta, życie jest piękne. Pyk. Pyk. Kurde, co ty? Ona jest trudna. Widzowie, jakby to mi trafiło, bym mówił, Jezu, krzywdzo! Co za babsyl.
Women.
Mi to tak trafiło, to chyba jest meteor jakiś. Pyk. Pyk. Masz tu szulikanami. Ale wyszłem prosto pod jej talerz. Pyk. Trochę do Windows. No i dziękuję, zginąłem. No to jest, widzowie, bardzo trudne. No dobra, kolejna rzuca. Nie, może ona będzie łatwa, no niby pisze, że easy, więc ją rozwalimy, nie?
Na wyzwania. Weźmy to, dobra. Dobra, teraz tam ninja rozwalę. Tamta była trudna, ona była na impossible, więc no wiecie widzowie jak to jest. Co ty mnie tu będziesz? O, już broń straciłaś. Słaba jesteś. Nie gadajcie, że ktoś do mnie dzwoni, bo mi przerywa. Oho, myślałem, że mnie to zdejmie na hita. Ale jednak mnie nie zdjął na hita. To dobrze. Pyk. Co ty? Jezu, jaki on...